23 maja otrzymaliśmy informację o nowej emisji obligacji skarbowych, która będzie obowiązywała od czerwca 2024 roku. I trzeba jasno powiedzieć, że oferta dotycząca przede wszystkim obligacji indeksowanych inflacją naprawdę jest bardzo dobra. Ale co dokładnie się zmieniło i jak wpłynie to na nasze zwroty z inwestycji, a także czy warto zrywać konkretne emisje obligacji, które kupiliśmy wcześniej i kupić nowe? O tym porozmawiamy sobie w dzisiejszym odcinku. Na początku oczywiście warto powiedzieć, dlaczego oferta się zmieniła. Odczyt inflacji CPI za kwiecień 2024 wyniósł 2,4%. I na załączonym wykresie widać, że ta inflacja zdecydowanie jest trzymana w ryzach. Jesteśmy w celu inflacyjnym, prawdopodobnie inflacja wzrośnie w następnych miesiącach, ale wydaje się, że mamy już nad nią kontrolę. To też spowodowało pewien mechanizm. Otóż obligacje oparte o stopy procentowe bądź też stałokuponowe były bardzo atrakcyjne względem tych, które nazywane są indeksowanymi inflacją. Dla przypomnienia, oprocentowanie dla tych obligacji w pierwszym roku jest stałe, natomiast w kolejnych latach jest to odczyt inflacyjny sprzed 2 miesięcy plus ustalona marża dla danej emisji obligacji. I w ostatnich miesiącach bardzo często można było stosować mechanizm, gdzie zerwanie obligacji i zakup nowej emisji tych samych obligacji powodowało, że po prostu mieliśmy lepsze warunki, nawet ponosząc karę za wcześniejszy wykup tych starych obligacji. Po prostu nam się to opłacało. I śmiało można powiedzieć, że czerwcowa oferta właśnie jest skierowana po to, aby zwiększyć atrakcyjność obligacji indeksowanych inflacją. Prześledźmy sobie najpierw zmiany, które zaszły, bo te zaszły dosyć duże. Zanim jednak przejdziemy do tego, jeszcze wytłumaczę, że arkusz, z którego korzystam, link do niego znajdziesz w opisie. Jest to mój arkusz, który staram się na bieżąco aktualizować i wykorzystuję go w swoich filmach, które dotyczą właśnie obligacji skarbowych. A zmiany, których doświadczyliśmy, no to przede wszystkim obligacje, których tutaj nie śledzę, czyli 3-miesięczne OTS, zostały na niezmienionym poziomie. Jest to oprocentowanie w skali roku w wysokości 3%. Natomiast zmiany, które zaszły, można podzielić na dwie części. Pogorszyły się warunki obligacji zmiennoprocentowych opartych o stopę referencyjną NBP i stałoprocentowych, natomiast polepszyły się właśnie warunki obligacji skarbowych indeksowanych inflacją. A idąc po kolei, jednoroczne obligacje ROR, ich oprocentowanie spadło z 6,05% do 5,95%. Dwuletnie DOR, tutaj oprocentowanie spadło z 6,3 do 6,15% i zmieniła się też marża, jeżeli chodzi o kolejne miesiące, spadła ona z 0,5% do 0,35%, plus oczywiście stawka referencyjna. W ostatnich miesiącach dużą popularnością cieszyły się trzyletnie stałoprocentowe obligacje TOS. I jeżeli ktoś jeszcze je rozważa, to ma ostatnie dni maja na to, żeby skorzystać z lepszej oferty, bo tutaj oprocentowanie spadło z 6,4% do 6,2%.
I to na tyle, jeżeli chodzi o te gorsze informacje, natomiast lepsze informacje to poprawienie oferty, jeżeli chodzi o te indeksowane inflacją. I tutaj już jest naprawdę bardzo duża zmiana. Powiedziałbym wręcz, że jest to swoisty game changer, bo takich zmian chyba nie spodziewał się nikt. To, co warto zauważyć, to to, że oprocentowanie w pierwszym roku zostało na tym samym poziomie. Natomiast już w kolejnych latach zmieniła się marża i to dosyć pokaźnie. Jeżeli chodzi o czteroletnie obligacje COI, jest to zmiana z 1,25% plus wskaźnik inflacji i zmienia się on na 1,5% plus wskaźnik inflacji. A więc jest to wzrost o 0,25 punktu procentowego. Jeżeli chodzi o 10-letnie obligacje edo, jest to wzrost z 1,5% do 2%, jeżeli chodzi o marżę. Sześcioletnie obligacje rodzinne ROS to wzrost z 1,75 do 2% i dwunastoletnie ROD jest to wzrost z 2% do 2,5%. A więc odpowiednio wzrost o 0,25 punktu procentowego i 0,5 punktu procentowego. No i ten wzrost marży dla 10-letnich czy 12-letnich obligacji edo i ROD o 50 punktów procentowych jest naprawdę pokaźny i naprawdę warto się zastanowić, czy nie przesunąć części gotówki właśnie do obligacji skarbowych. Jak już mówiłem, tego wzrostu można było się spodziewać, natomiast osobiście uważam, że Ministerstwo Finansów po prostu nas rozpieszcza. Do naszych dalszych obliczeń wykorzystam oczywiście projekcję inflacji ze strony NBP i troszeczkę powróżę z fusów, natomiast jeżeli więcej chciałbyś się o tym dowiedzieć, to zachęcam do odcinka, który masz teraz w prawym górnym rogu, gdzie opowiadam o obligacjach skarbowych krok po kroku i także tłumaczę, jak działa ten arkusz. A więc teraz zobaczmy sobie, jak będą zachowywały się obligacje, ile pozwolą zarobić i na jakie stopy zwrotu realnie możemy liczyć. Przyjmujemy oczywiście, że kupujemy 10 obligacji, każda po 100 zł, co jest standardem. I dla trzyletnich obligacji TOS ze zmienionym oprocentowaniem z 6,4 do 6,2 przez te 3 lata wypracują one nieco ponad 160 zł netto. A więc jest to 16%, w tym czasie skumulowana inflacja wyniesie nieco ponad 12%, a więc zysk realny można szacować na blisko 3,7%. Jeżeli te obligacje kupilibyśmy na koncie IKE czy IKZE obligacje, to ten wynik realnie wyniósłby około 7,5%. W przypadku obligacji indeksowanych inflacją czteroletnich COI, nasz zysk netto wyniósłby blisko 160 zł, a więc blisko 16%. W tym samym czasie skumulowana inflacja wyniosłaby nieco ponad 15%, a więc realny zysk to niespełna 1%.
Natomiast na koncie IKE czy IKZE obligacje byłoby to nieco ponad 4,5%. Lepiej oczywiście wypadną 10-letnie obligacje edo, tutaj zysk netto wyniósłby 490 zł, a więc 49% przy skumulowanej inflacji 33,5%. A więc realny zwrot byłby w wysokości 15,5%, a przy zastosowaniu konta IKE czy IKZE obligacje byłoby to blisko 27%. Jeżeli chodzi o rodzinne obligacje ROS, czyli te sześcioletnie, zysk netto wyniósłby 280 zł, a więc 28% przy skumulowanej inflacji na poziomie 21%, a więc zysk realny to dokładnie 7%. No i jeszcze oczywiście 12-letnie obligacje rodzinne ROD. Tutaj zysk netto wyniósłby 690 zł, a więc 69%. Przy skumulowanej inflacji przekraczającej 40% dałoby to zysk realny w wysokości blisko 29% netto. No i oczywiście warto dodać, że tutaj w obu przypadkach dla obligacji rodzinnych 6 i 12-letnich nie ma scenariuszy z IKE czy IKZE obligacje, bo nie są one tam po prostu dostępne. Przeszliśmy sobie przez wszystkie obligacje, natomiast przeanalizujmy teraz scenariusze 3-letni, 4-letni, 6-letni i 10-letni, które obligacje w danym okresie warto wybrać. No i oczywiście jeżeli chodzi o scenariusz 3-letni, to najlepiej wypadają obligacje 3-letnie stałoprocentowe TOS, ale zdecydowanie warto podkreślić, że tutaj dysproporcja się zmieniła, ponieważ jeżeli chodzi o obligacje TOS, no to pogorszyła się oferta, natomiast reszta obligacji swoją ofertę polepszyła. Niemniej i tak warto rozważyć te 3-letnie obligacje na okres 3 lat. To, co jeszcze warto podkreślić, to oczywiście to, że jeżeli mówimy o okresie 3-letnim, to warto wybrać te 10-letnie względem 4-letnich obligacji indeksowanych inflacją, bo zrywając obie te emisje obligacji, nawet przy wyższym koszcie zerwania obligacji 10-letnich względem tych 4-letnich i tak mamy lepszy wynik. W scenariuszu czteroletnim najlepiej oczywiście wypadają obligacje rodzinne 12-letnie, potem mamy obligacje 6-letnie rodzinne ROS. No i to, co może być dla niektórych zaskoczeniem, zdecydowanie lepiej znowu wypadają obligacje 10-letnie niż te 4-letnie. A więc nawet jeżeli chcesz kupić obligacje 4-letnie, to zdecydowanie warto rozważyć te 10-letnie i po 4 latach je po prostu zerwać. Znowu tutaj kwestia tego, że musimy zapłacić karę za wcześniejsze zerwanie przy okazji 10-letnich, a przy okazji 4-letnich nie. Ale jak widać, matematyka nie kłamie i 4-letnie są zdecydowanie mniej opłacalnymi instrumentami. Przy okazji scenariusza sześcioletniego rozważamy oczywiście sześciolatki, dziesięciolatki i dwunastolatki. No i to jest oczywiście scenariusz dla tych, którzy mają dzieci, natomiast jeżeli nie masz dzieci, no to tutaj wybór jest prosty. Zdecydowanie najlepiej kupować obligacje dziesięcioletnie, a jeżeli dzieci posiadasz, no to tutaj już można rozważyć obligacje dwunastoletnie, gdzie różnica na przestrzeni tych 6 lat wyniesie około 3%.
No i jak można się spodziewać, to oczywiście w scenariuszu 10-letnim edo wypadają gorzej niż ROD, ale znowu kwestia tego, czy posiadasz dzieci, czy też nie. Mimo wszystko, nawet jeżeli dzieci nie posiadasz, to warto oczywiście edo 10-letnie kupować. To, co też warto tutaj odnotować, to w przypadku czteroletnich obligacji, co i w trzyletnim scenariuszu, ze względu na to, że trzeba w takiej sytuacji ponieść opłatę za wykup wcześniejszy, przedterminowy, to prawdopodobnie może zdarzyć się tak, że nawet realnie przyniosą one stratę. Konkluzja jest taka, że jeżeli masz dzieci, to warto kupować do limitu obligacje 12-letnie. Jeżeli nie masz dzieci albo po prostu limit wykorzystałeś, to wtedy warto w wielu scenariuszach kupować obligacje 10-letnie edo, no chyba że jest to okres 3-letni, to wtedy możesz rozważyć też zakup stałoprocentowych obligacji TOS, ale dla przypomnienia warto tutaj się śpieszyć i kupić je do końca maja, natomiast z resztą obligacji tych indeksowanych inflacją warto wstrzymać się do nowego miesiąca. Szybki rzut na to, jak wygląda to, jeżeli chodzi o scenariusze z IKE czy IKZE. No tutaj oczywiście warto w scenariuszu trzyletnim rozważyć obligacje TOS, które zdecydowanie będą biły resztę obligacji. W reszcie przypadków najprawdopodobniej będą najlepszym wyborem obligacje 10-letnie. No i oczywiście przypomnę tylko, że na kontach IKE czy IKZE obligacje nie można kupować obligacji rodzinnych ROS i ROD, w związku z tym są one zdecydowanie mniej atrakcyjne w takim wypadku. Jeżeli zastanawiasz się, czy zerwać jakąś starą emisję obligacji, na przykład edo, i kupić tą nową dostępną od 1 czerwca, to także w tym arkuszu w ostatniej zakładce jest takie coś jak czy zerwać stare obligacje. I jest to taki prosty kalkulator, który oczywiście nie odpowie wprost, bo i tak decyzję musisz podjąć ty, natomiast da Ci pogląd na to, czy warto w ogóle zastanawiać się nad zerwaniem i zakupem nowych emisji. Więcej omawiałem w filmie, który masz teraz w prawym górnym rogu, czy warto zerwać obligacje skarbowe i kupić nowe. Tam też jest prosty opis tego, jak ten kalkulator w przybliżeniu działa. A jeżeli chciałbyś z niego skorzystać, to warto pamiętać, że żeby utworzyć swoją kopię, wystarczy wybrać plik i utwórz kopię arkusza. Wtedy też ten arkusz będziesz mógł edytować. Moja konkluzja jest taka, że oferta, którą otrzymaliśmy, jest naprawdę bardzo dobra i te obligacje indeksowane inflacją są coraz bardziej atrakcyjne i zdecydowanie, jeżeli masz jakieś środki, które w jakiejś dłuższej perspektywie będą Ci potrzebne, na przykład na wkład własny na mieszkanie, to warto opakować je po prostu w obligacje, żeby nie leżały bezczynnie na koncie i po prostu realnie nie przynosiły ze względu na inflację strat. Takie obligacje po jakimś czasie jesteś w stanie bez problemu zerwać, ale jeżeli na przykład masz poduszkę finansową, którą trzymasz w gotówce, to również warto przenieść ją do właśnie obligacji. Dlaczego? No bo z założenia są to pieniądze na czarną godzinę, a chcesz, żeby ta czarna godzina nigdy nie nastała, więc w domyśle i tak tych pieniędzy wydawać nie chcesz.
Ja właśnie tak postępuję i swoje bezpieczne środki, które chciałbym, żeby po prostu leżały, cyklicznie do obligacji przenoszę. I tak też zrobię właśnie w czerwcu. Czy będę zamieniał stare emisje na nowe? Prawdopodobnie tak, bo mam kilka takich i możliwe, że w następnym miesiącu pokażę, jak to będę robił, czy jak to zrobiłem. A chciałbym to pokazać po prostu na żywym organizmie. Ogólnie rzecz biorąc, no to te obligacje, czy są bezpieczne, czy nie, to również zostawiam w prawym górnym rogu film, jeżeli jeszcze się wahasz. Natomiast są one właśnie dobrym wyborem dla osób, które z gotówką nie robią albo nic, albo chcą jakoś bezpiecznie ją przechować. Obecna oferta naprawdę, jeżeli chodzi o obligacje indeksowane inflacją, jest rewelacyjna i nie ma co w ogóle tego podważać. Nawet jeżeli masz niską tolerancję ryzyka, to tym bardziej obligacje skarbowe są dla Ciebie, bo nominalnie na nich po prostu nie stracisz. A obecna emisja gwarantuje, że prawdopodobnie też dzięki zakupowi takich obligacji poradzisz sobie również z inflacją, bo dzięki mechanizmowi te obligacje właśnie w zależności chociażby od marży pozwalają właśnie z nią walczyć. Takie przynajmniej mają założenie. A wzrost tej marży tylko i wyłącznie jeszcze polepszył ich atrakcyjność. To musiało nastąpić, bo prawdopodobnie też Ministerstwo Finansów zauważyło, że wiele osób sprzedaje czy zrywa stare emisje i tylko po to, żeby kupić nowe, lepiej oprocentowane. No więc, aby w przyszłości nie było takich sytuacji, to właśnie po to poprawa atrakcyjności tych obligacji była wręcz spodziewana. Ale to, co otrzymaliśmy, pytanie jeszcze, ile potrwa. Więc w mojej opinii warto korzystać z tego, co dostaliśmy. I jeżeli tylko w swoim portfelu masz miejsce na obligacje, to czerwiec wydaje się odpowiednim momentem, żeby te obligacje do portfela dokupić. A w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia w następnym. Cześć!